To jest niezwykle miła uroczystość. Jest mi naprawdę e, bardzo miło, że tutaj się dzisiaj spotykamy e, w takich sympatycznych okolicznościach. Tak jak tutaj e, powiedział e, rzecznik, pan, pan Mateusz Sienkiewicz, e, jest, e, jest to kolejna rzeźba. E, Aczkolwiek to, co tutaj widzimy e, jakby w, na tym naszym atrium, jest, e, to są rzeźby studentów Akademii Sztuk Pięknych z Warszawy, którzy tutaj przyjeżdżali na plenery i zostawiali nam w przestrzeni publicznej swoje rzeźby. Rzeźba pani Katarzyny Lipecky trafiła tutaj w zupełnie inny sposób, e, dzięki e, no, pewnemu programowi, w którym e, najlepsze rzeźby zgłoszone do, do, do kupna zostały dofinansowane, no powiedzmy to dosyć skomplikowane, ale w każdym razie przez Ministerstwo Kultury. I, i w ten sposób przy stosunkowo niewielkim wkładzie finansowym miasta, właściwie Samorządowej Agencji Promocji i Kultury, ta rzeźba mogła trafić tutaj do Szczecinka. Zanim tutaj trafiła, oglądaliśmy ją na fotogramach, budziła różne, że tak powiem, emocje, niekoniecznie pozytywne i muszę powiedzieć, że to jest moje osobiste zdanie, mnie się bardzo podoba, tak? Bez żadnego tutaj, bez żadnej lipy. <laughs> Podoba mi się, ona, ona jest zatytułowana Roślina, mnie się kojarzy z, ja raczej z koralowcem, z takim ukwiałem, pasowałaby, gdyby tutaj w jakimś oceanarium była i by była w wodzie na przykład i to oświetlona. No jest po prostu naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna, mieniąca się różnymi kolorami. Myśleliśmy, gdzie ją umiejscowić w Szczecinku, żeby nasi mieszkańcy mogli, mogli tą rzeźbę podziwiać. No, oczywiście zwykle jest taki pomysł, żeby, żeby w parku, no bo park jest taki ogólnodostępny. No, jak Państwo widzicie tą rzeźbę, to chyba nie macie wątpliwości, że ona by nie przetrwała jednej nocy w parku, bo każdy by chciał zobaczyć, czy to się łatwo łamie. Pe- pewno ja nie będę próbował, ale myślę, że to, że to da się zrobić. Także postanowiliśmy, że to stanie tutaj, tutaj na naszym dziedzińcu ratusza. Tutaj jest dostęp do tego mieszkańców. Oni często przychodzą, oglądają, jak to jest fajnie zadaszone, jaka to ładna przestrzeń jest taka miejska, a jednocześnie jest to chronione, są tu kamery, nie ma właściwie, nie obawiam się o jej, o jej, o jej przyszłość. Myślę, że każdy, kto będzie chciał, będzie mógł tutaj obejrzeć. Artystce szalenie gratuluję, bardzo się cieszę, że kolejna jej rzeźba staje w Szczecinku. Spotkaliśmy się w dwa tysiące siedemnastym roku.
Kiedy pani no, chciała nam sprzedać rzeźbę Dafnę, która w końcu stanęła w parku i ona tam nie jest zagrożona w żaden sposób. Ona jest zrobiona chyba z brązu czy z mosiądzu, w każdym razie jest to solidna, że tak powiem, konstrukcja, bardzo ładna. O ile nie wszystko tam, co, co w parku jest, mi się podoba, to ta Dafne naprawdę ten park różany bardzo pięknie zdobi i tą, i tą fontannę. Także cieszę się, jeszcze raz mówię, że kolejna rzeźba jest tutaj. Myślę, że, że przez lata będą nasi mieszkańcy, szczecineczanie będą mogli ją podziwiać. A pani jeszcze raz dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.
Ale bardzo naprawdę jeszcze raz dziękuję pani.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Jest to ceramika, tak więc jest formą abstrakcyjną, ale tak naprawdę wychodzi z, z nas, z natury, czyli z wyobraźni, jak to mówię, powiadał Jackson Pollock, mój ulubiony, ale malarz. To my jesteśmy naturą, tak więc to wszystko, co z nas wychodzi, jest, jest naturą. Rzeźba powstała z naturalnych materiałów, takich jak glina. Później zostało to wypalane w piecach. Jest to bardzo długotrwały proces. Bardzo dużo ludzi mi pomogło w tym, że mogłam zrealizować tą rzeźbę również dzięki Centrum Rzeźby Polskiej, gdzie powstała ona na sympozjum rzeźby Siły Natury. I dzięki współpracy z wieloma, naprawdę wieloma technikami e, mogliśmy ją, e, mogliśmy ją zrealizować. E, również pierwsze zdarzenie, zderzenie z taką formą abstrakcyjną i po, powiększenie tego mojego języka wizualnego było w momencie, kiedy też miałam pierwszą wystawę mojej pracy Bliźnięta, e, również w Centrum Rzeźby Polskiej, bo tak się zdarzyło, tak, tak gdzieś los był, że w tym samym czasie była wystawa Henry Moore'a, tak więc miałam Henry Moore'a po lewej, po prawej, <laughs> przepraszam, po lewej, po prawej, wszędzie. I wtedy była ta, ta kolidacja, kooperacja między, międzypokoleniowa. No, Henry Moore już nie żyje, aczkolwiek wtedy to rozbudowałam swój język wizualny. No i oczywiście no, mieszkam w Szczecinku, żyję w Szczecinku, pracuję w Szczecinku, tak więc no, mamy piękne jeziora, piękny las, piękny park <laughs> i jest bardzo rozbudowany. I, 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 i dzięki temu też mogłam budować swoją wyobraźnię. Tak więc bardzo dziękuję za, za, za tą możliwość. No i zapraszam do, do, do oglądania. Dzięki.